Witam Was! Ostatnio ogrywałem sobie kampanię w twierdzy i postanowiłem przejrzeć listę osiągnięć. Mojemu wzrokowi ukazał się achievement i znowu w trasę, który wymaga ukończenia szlachetnego szlaku. Co mnie zaciekawiło, to fakt, że osiągnięcie zdobyło tylko 1% graczy. W tym momencie już wiedziałem, czym będę zajmował się przez najbliższych kilka godzin. Dodałem sobie jedno delikatne utrudnienie, mianowicie, że nie będę używał w ogóle save'ów, natomiast w tej grze to mało istotne. Postanowiłem między graniem wyzwania pacyfisty w Warcrafcie na szybko zdobyć sobie to osiągnięcie. W skrócie jest to mocno upośledzone wyzwanie, no ale do rzeczy. Omówimy wszystkie 10 misji po kolei. Nie przedłużając, zaczynajmy. Misja pierwsza, Castillo de Coca. Z góry przepraszam, jeśli źle wypowiadam nazwy, no ale postaram się jakoś to ogarnąć. Jako pierwsze zadanie dostajemy obronę zamku. Żeby przejść pierwszą misję, wystarczy zebrać wszystkie jednostki strzelające z całego zamku na przedni mur i mamy kilka minut oglądania, jak nasi łucznicy i kusznicy faszerują przeciwne jednostki strzałami i bełtami. W pierwszej próbie przegrałem, ponieważ pospieszyłem się i wyszedłem wszystkimi jednostkami do przeciwnika. I tym razem to jego jednostki zasięgowe wystrzelały moich żołnierzy. W drugim podejściu już nie wychodziłem z zamku i mamy szybkie zwycięstwo. Lecimy do misji drugiej. Misja druga. Heidelberg. Druga misja już wymaga od nas zdobycia zamku. Na początku przeciwnik wysyła w naszym kierunku konnicę, którą bez żadnego problemu kontrujemy naszymi rycerzami. Jako że zamek jest mocno broniony, oblężenie zacząłem od ataku trebuszami i katapultami. Niestety szkody, jakie udało mi się wyrządzić, były bliskie zeru. Próbowałem przeprowadzić atak od innej strony, co też nie przynosiło żadnego efektu. Jako że posiadamy tylko 7 łuczników, też nie ma możliwości wystrzelania obrony. Odpowiedzią okazała się wieża oblężnicza. Na początku próbowałem pokonać wszystkie jednostki na murach. Tutaj mała dygresja. Zadania na każdej mapie jest takie samo zadanie. Pokonaj wszystkie jednostki wroga i pokonaj lorda, co przysporzyło sporo problemów, ponieważ pokonanie wszystkich jednostek w tej misji jest prawdopodobnie niemożliwe jednostkami, które dysponujemy. Spróbowałem pójść bezpośrednio do lorda po wejściu na mury i pokonaniu najbliższych łuczników. Zszedłem jednostkami na dół, zrobiłem wyrwę w murze, który oddzielał mnie od budynku lorda i pikinierzy bez problemu dokończyli zadanie. Po prostu pokonali lorda i jest zwycięstwo. Więc gra wprowadza w błąd opisem zadania. Misja trzecia. <laughs> Nawet nie będę próbował tego przeczytać. Kolejna mapa, w której musimy obronić zamek. Wystarczy, że wycofamy wszystkie jednostki do lorda. Łuczników i kuszników zostawimy na bramie przy samej siedzibie. Możemy wystawić pałkarzy na front. W tym czasie polecam coś przekąsić. Dodatkowo możemy zrobić sobie kawę, ponieważ misja trwa chwilę, a nasza aktywność jest kompletnie niepotrzebna. Misja przechodzi się sama. Misja czwarta. Biskupin. Ponownie oblężenie. Tym razem mamy więcej łuczników.
którzy razem z kusznikami są najważniejszymi jednostkami w tej grze. Po pokonaniu jednostek, które na początku wybiegają z bazy przeciwnika, czyścimy łucznikami zamek wroga z większości jednostek. W tej misji szczególnie trzeba uważać na smolnerowy, które są na drodze do pierwszej bramy oraz na dziedzińcu. Dlatego najpierw czyścimy mury z jednostek, żeby nie miał kto tego podpalić. Po przejściu przez pierwsze dwie bramy wysyłamy kilku włóczników, żeby aktywować smołę i kontynuujemy ofensywę łucznikami. Jak już większość jednostek wroga nie żyje, atakujemy lorda, lord pada i mamy GG. Misja piąta. Malbork. Kolejne oblężenie. Nie mam pojęcia, dlaczego osoba projektująca tą mapę postanowiła, że nasza armia pojawi się bezpośrednio pod murami wrogiego zamku, przez co od razu po rozpoczęciu misji jesteśmy atakowani przez jednostki na murach. Więc zaczynamy od wycofania się, żeby zminimalizować otrzymane obrażenia. No i jak zawsze czekamy, aż wszystkie jednostki, które mają wybiec z zamku, wybiegną. W tym miejscu pojawiła się uniwersalna taktyka na wszystkie pozostałe oblężenia, mianowicie jak już wybijemy atakujące nas jednostki, robimy tarczę inżynierami, zbieramy wszystkich łuczników oraz kuszników i rozpoczynamy ostrzeliwywanie jednostek wroga ile wlezie. Jak już mury w większości są puste, zabieramy wszystkie jednostki, robimy dziurę w murze i bezpośrednio idziemy do lorda. Mamy całkiem sporo jednostek, więc bez problemu są w stanie dojść do lorda i dać nam zwycięstwo. Misja szósta. Monteriggioni. Wracamy do obrony zamku. Jak zawsze na początku zbieramy wszystkie jednostki i wycofujemy się do siedziby. Na tej mapie mamy generalnie tylko jedno zadanie. Dostajemy jednego inżyniera z kotłem smoły. Musimy zmienić jego pozycję na hold position, żeby nie wylał nam tej smoły bezpośrednio w samowolce. I w momencie, kiedy pod naszą siedzibę podejdą rycerze, wylewamy na nich smołę i jest GG. Nic więcej nie musimy w tej misji robić. Misja siódma. Stolzenfels. Chyba tak to powinienem przeczytać. W sumie w tym momencie już doskonale wiecie, co robimy. Po pokonaniu jednostek wroga bierzemy jednostki dystansowe i czyścimy mury. Jak już na murach jest mało jednostek, pozostałe jednostki robią dziurę w murze i biegną do lorda. Ja proponuję atakować od wschodu. Z tej strony mamy lepsze podejście do murów, ponieważ z drugiej strony jest górka. To w sumie tyle, co mogę powiedzieć o tej mapie. Misja ósma. Kompletnie nie wiem, jak to przeczytać, więc nie będę robił z siebie błazna. Tutaj mamy ciekawą obronę. Większość jednostek zabieramy do środka zamku, ale gościa ze smołą, kilku łuczników, konie i dwóch pikinierów zostawiamy na pierwszej bramie. Jak rozpoczyna się pierwszy marsz rycerzy, podpalamy smołę i do tego inżynier wylewa zawartość kotła. W tym miejscu oddajemy pierwszą bramę. W centrum zamku ustawiamy łuczników i kuszników na wewnętrznej bramie, a między bramami pozostawiamy pozostałe jednostki. Przeciwnicy głównie atakują mury bez celu. W tym czasie nasze jednostki walczące wręcz muszą wiązać walką wrogów, żeby strzelcy załatwili za nas całą sprawę. No i mamy ósme zwycięstwo.
Misja dziewiąta. Fenis. Najcięższe oblężenie w całym szlaku. W sumie ma to dużo sensu, bo jest to przedostatnia misja. Po tym jak wybijemy jednostki wroga, które do nas przyjdą, zaczynamy ofensywę. W tej misji używamy trebuszy, dokładnie możemy zrobić 5 trebuszy i jedną wieżę oblężniczą. Pierwszymi trzema trebuszami niszczymy dwie bramy i dużą wieżę przy drugiej bramie. Teraz krowami bombardujemy jednostki wroga, no bo możemy, a do niczego innego już tych trebuszy nie użyjemy. Jak już zrobimy tak dużo zniszczeń, jak tylko damy radę, łucznikami niszczymy kilku kuszników z murów. Wtedy wstawiamy następne dwa trebusze, którymi niszczymy wewnętrzną, dużą, kwadratową wieżę. W tym momencie mamy prostą drogę do lorda. Budujemy wieżę oblężniczą, podstawiamy ją pod wewnętrzny mur, który jest połączony z siedzibą lorda. Dzięki czemu jednostki biegną bezpośrednio po murze do jego siedziby. A zapomniałem dodatkowo, możemy zrobić tyle mobilnych tarcz, ile zostało inżynierów. Zawsze to minimalizuje obrażenia. W ten sposób idziemy do finałowej misji. Misja dziesiąta. Wielki finał. Dunajec w Niedzicy. Na początku wszystkim jednostkom zmieniłem pozycję na hold position i jest to kluczowe. Jednostki strzelające wystawiamy na prawą wewnętrzną wieżę. Pozostałe jednostki zbieramy pod siedzibą. Tylko konnych zostawiamy do obrony bramy. Posiadamy jeszcze 4 inżynierów z kotłami smoły, których ustawiamy na bramie wewnętrznej. Ważne, żeby w odpowiednich momentach wylewać nimi smołę i nie wylać całości za jednym zamachem, tylko robić to po kolei. Jak upadnie brama wewnętrzna, musimy zabrać jednostki strzelające na siedzibę lorda, żeby miały lepszą pozycję do strzelania, a pozostałe jednostki muszą odpowiednio długo tankować. Z ważnych rzeczy to jeszcze trzeba pamiętać, żeby w momencie zniszczenia bramy zmienić pozycję jednostek na agresywną, tak żeby po prostu te jednostki wychodziły do przeciwnika. I tak zaliczamy ostatnią misję w szlaku. <laughs> Szczerze powiem, że nie jest to ani trudne, ani łatwe zadanie. Jest to dziwne. Największy problem tego osiągnięcia jest taki, że ta gra to twierdza. I o ile dobrze wspominam tą grę, ponieważ grałem w nią dużo za dzieciaka i mam przyjemne wspomnienia i lubię po prostu twierdzę, tak grając w nią teraz, patrząc, przynajmniej starając się patrzeć trochę bardziej obiektywnie, uważam, że jest to słaby RTS i ma dużo, dużo bolączek, po prostu ten system, jaki jest zastosowany w tej grze, no nie do końca mi odpowiada. Natomiast to, jak jest to zrobione pod względem ekonomii, w sensie to, ile mamy dostępnych surowców, to, że sami produkujemy bronie, że musimy mieć ludzi, których możemy później wyszkolić w daną jednostkę, że jak chcemy mieć pałkarza, to musimy mu wyprodukować pałkę i zbroję, jak chcemy mieć łucznika, musimy dla niego mieć łuk. To jest coś bardzo fajnego, to daje bardzo fajny klimat i no jest świetne ogólnie w tej grze, ogólnie w twierdzy, w każdej twierdzy, znaczy przynajmniej w jedynce i w Krzyżowcu. Tam w Legendsy, dwójkę, trójkę, ósemkę, dziesiątkę nie grałem.
Jakoś mnie nie pociągały. Tam jeszcze chyba w dwójkę grałem, ale też nie zostałem w tej grze na zbyt długo. Teraz niedługo będzie wychodzić Twierdza Krzyżowiec, więc na pewno ta odnowiona edycja, nie wiem, może już wyszła nawet, na pewno będę chciał w nią zagrać w jakiejś tam przyszłości. Natomiast mówię, Twierdza jest według mnie generalnie słabym RTS-em przez klimat tego, że te wszystkie budynki budują się instantowo. I do tego mamy targ, na którym możemy sprzedawać towar i kupywać towary, sprzedawać towary i kupować towary, przez co no w multiplayerze ta gra jest dziwna i tak po prostu jest to według mnie, no przez to jest to są takie minusy tej gry jako właśnie strategii. Natomiast z perspektywy całego mojego życia bardzo lubię tą grę i niewykluczone, że jest to jedna z kilku gier, przez które w ogóle pokochałem RTS-y i przez które gram w RTS-y, więc jest to na pewno gra dla mnie ważna. No i tak, jeśli podobał Ci się ten materiał, daj lajka, suba. Jeśli chcesz zobaczyć na moim kanale więcej materiałów z twierdzy lub masz pomysły na jakieś ciekawe wyzwania w tej grze, daj znać w komentarzu, zostaw swój pomysł i napisz, że chciałbyś więcej materiałów z twierdzy, więc to wtedy będziemy tą grę ogrywać. No i co? Trzymajcie się, miłego dnia czy wieczora, zależy o której godzinie oglądacie. Do usłyszenia, na razie.